Zdecydowana reakcja polskich służb na antysemicką prowokację w Kaliszu. Do aresztu trafiło trzech prorosyjskich prowokatorów, którzy próbowali skompromitować Polskę i Polaków. Już usłyszeli prokuratorskie zarzuty. Adrian Borecki.
W Warszawie wielki, spokojny, patriotyczny marsz, który miał charakter państwowy. W Kaliszu zebranie prowokatorów wygłaszających antysemickie hasła.
My prawa żydowskie na tej ziemi likwidujemy na wieki wieków. Amen.
Spalono także tekst Statutu Kaliskiego, historycznego dokumentu, który nadawał prawa społeczności żydowskiej w Kaliszu. W wydarzeniu nie wzięły udziału lokalne środowiska prawicowe.
Stanowczo potępiam wszelkie akty antysemityzmu. Barbarzyństwo, którego dopuściła się grupa chuliganów w Kaliszu, stoi w sprzeczności z wartościami, na których oparta jest Rzeczpospolita, a wobec sytuacji na granicy i akcji propagandowych przeciwko Polsce jest wręcz aktem zdrady.
Prowokatorzy odpowiedzą przed sądem.
Nie ma zgody na antysemityzm i nienawiść na tle narodowościowym, religijnym lub etnicznym. Wobec organizatorów haniebnego wydarzenia w Kaliszu państwo polskie musi okazać swoją bezwzględność i stanowczość. Dziś policja zatrzymała trzy osoby w tej sprawie.
Zostały one doprowadzone do prokuratury, gdzie już usłyszały zarzuty publicznego nawoływania do nienawiści, znieważenia grupy ludności oraz publicznego nawoływania do popełnienia przestępstw wobec osób z powodu ich przynależności narodowej i wyznaniowej. Wojciech O., Marcin O. i Piotr R. nie są anonimowi. Piotr R. w przeszłości spalił kukłę Żyda, Marcin O., znany z antysemickich wystąpień w mediach społecznościowych, brał udział w różnych serialach paradokumentalnych, między innymi telewizji T V N. W Kaliszu najaktywniejszy był Wojciech O., znany w internecie pod pseudonimem Aleksander Jabłonowski. Kiedyś drugoplanowy aktor filmowy, dziś prowokator i patostreamer. Internet jest pełen skandalicznych nagrań z jego udziałem.
Niech żyje prezydent Białorusi Aleksander Łukaszenka. Viva! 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 Niech żyje OMON białoruski, który stoi na straży pokoju europejskiego. Nie jest mu lekko. Nie jest lekko prać pałą rodaka po mordzie.
Szokuje wspieranie przez nich reżimów Łukaszenki i Putina wrogo nastawionych do Polski, czego dowodem jest wykreowany przez Moskwę i Mińsk kryzys migracyjny.
Dziwnym trafem nagle w takim momencie, kiedy oczy całego świata są skierowane na Polskę, mamy do czynienia z takim wydarzeniem.
Prowokacja w Kaliszu miała skompromitować nasz kraj w oczach świata.
Dzisiaj w całej Europie podobne grupy ekstremistyczne służą mniej lub bardziej bezpośrednio, bezpośrednio narracji Władimira Putina. Dlatego ich wystąpienia, ta, ten bandytyzm polityczny, do którego doszło w Kaliszu, jest tak szalenie niebezpieczny. Wykorzystywane przez wschodnie reżimy, żeby uderzyć w interesy Rzeczpospolitej Polskiej.
Wojciech O. od dawna próbuje obrzydzić Polskę i Polaków, próbując stworzyć nasz odrażający wizerunek w mediach społecznościowych.
Byśmy dopuścili aborcję w każdej sytuacji.
W tym celu chętnie przeprowadza haniebne prowokacje.
Jak podchodzę do kobiety, to pierwsze z pierwszy z pięści, ale w mordę. W siedemdziesiątym szóstym roku Marzy mi się wehikuł czasu. Prałbym pałą po mordach korowców, ażby mi ręka z barku wyskoczyła i trzeba by mi ją było co rusz nastawiać. Takim byłbym oddanym zomowcem.
Dotąd przez wielu ta szkodliwa dla Polski działalność była lekceważona. Po prowokacji w Kaliszu polskie władze mówią wprost: w Polsce nie ma miejsca na antysemityzm, dlatego wszelkie próby jego szerzenia będą surowo karane. Adrian Borecki, Wiadomości.